Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na tę uroczystość. Pan marszałek Hołownia pewnie nie wie, że ja też mam bardzo istotny epizod w K P N-ie w moim życiu. <laughs> Proszę Państwa, nie miałem tej przyjemności osobiście być blisko Leszka Moczulskiego, ale dzisiaj odtworzyłem sobie moją młodość i moje ideały i pamiętam moje decyzje, które spowodowały to, że wstępowałem do K P N-u. Ja jestem rocznik siedemdziesiąty, więc jak dzisiaj rozmawialiśmy w gronie weteranów, to mówi, to jest ten młody K P N. To był strzelec jeszcze, nie wiem, czy pamiętacie Państwo. Ja przysięgę składałem w mieszkaniu Adama Słomki na tysiącleciu w Katowicach. Adam miał też taki domek dziadków w Brennej, w Beskidzie Śląskim. Nie wiem, czy Państwo kiedyś, ktoś z Was był w tym domku. Myśmy tam jeździli uczyć się historii, słuchać Kaczmarskiego. Ja nie miałem osiemnastu lat, jak składałem przysięgę. Muszę się przyznać, nie wiem, czy Adam Słomka nie naruszył wtedy prawa przypadkiem, ale znacie Państwo Adama Słomkę. Bo mam w legitymacji K P N-owskiej, mam ją jak taką relikwię, członek kandydat. Uzasadnieniem było to, że nie ma osiemnastu lat. Więc, więc pamiętam, jak malowaliśmy mury, mieliśmy takie spraje bułgarskie. K P N zakupywał nam organizacyjnie, jak rozrzucaliśmy ulotki. Pamiętam też, że mieliśmy swój transparent, bo ten oddział śląski był na wszystkich demonstracjach pod kopalnią Wujek. To był bardzo mroczny czas po stanie wojennym. Nie było nadziei. Nie miałem rodziców z pierwszej Solidarności, którzy byli załamani. Mój brat chodził do szkoły w Nowej Hucie, więc kręcił się, jak ja to mówię, w, przy Federacji Młodzieży Walczącej. A Leszek Moczulski był dla nas idolem. Idolem bezkompromisowości, więc wielu młodych ludzi patrzyło na niego i przyjęcie wtedy, wstąpienie do K P N, to był zaszczyt. Nie było to takie proste też. To nie było tak, że było ogłoszenie w internecie. Możesz wstąpić do K P N. Najpierw ktoś cię typował, musiałeś być sprawdzony, musieli o tobie coś wiedzieć. Pamiętam, jak szedłem na tą przysięgę do tego mieszkania Adama Słomki. Tam jest taki właśnie park chorzowski, więc było gubienie ogona. Musieliśmy zachować te zasady, które wtedy w tej konspiracji, w której byliśmy, były. Ten, ten nasz transparent był w specjalnym worku foliowym ukrywany w lesie, bo ja chodziłem do technikum leśnego w Brynku za Tarnowskimi Górami. I tam były te moje pierwsze doświadczenia. Ale chcę Państwu powiedzieć, że pamiętacie, Rewolucja bez rewolucji. To była moja taka pierwsza pozycja Leszka Moczulskiego. I dzisiaj ta nazwa jest symboliczna. Dzisiaj właściwie wszyscy chcemy dokonywać pewnej rewolucji, ale bez rewolucji. Ale wtedy wytyczone poglądy, wtedy powiedziane było jasno. To jest jedyny człowiek w opozycji, który tak jasno formułował niepodległość Polski. Czasem rzeczywiście był traktowany jako idealista, ale, ale wiem, że gromadził grono ludzi, którzy mu ufali, którzy wierzyli. Leszek też zajmował się myślami o tym, jak zreformować prokuraturę. Krzysztof Król ostatnio podrzucił mi bardzo ciekawy tekst o tym, jak Leszek Moczulski widziałby niezależną prokuraturę. Więc ja dzisiaj, wspominając go, przypominam sobie ten moment przysięgi, kiedy Adam Słomka zadzwonił telefonicznie do Leszka Moczulskiego, bo Leszek miał, nie wiem, nie, muszę sprawdzić to z datą legitymacji, czy urodziny, czy imieniny. W każdym razie to był dzień jakiegoś jego święta. I on rozmawiał wtedy z Adamem Słomką, a my staliśmy, młodzi ludzie, bo było nas kilku wtedy na tej przysiędze, wyprężeni i pamiętam, jak jacy byliśmy dumni, że jesteśmy przy rozmowie Słomki z Moczulskim. Naprawdę. Tak dzisiaj to wspominam. On zaszczepił w nas te ideały. Myśmy chcieli się uczyć niezależnej historii. Ta walka była, zmierzała już ku końcowi, ale ona była wtedy niezwykle trudna. Pamiętam przygotowania do wyborów w osiemdziesiątym dziewiątym i nikt wtedy się nie oglądał, czy jesteś z K P N u, czy jesteś z Solidarności. Nie wiem, czy pamiętacie, na Śląsku był spadochroniarz Adam Michnik. Ja do dzisiaj pamiętam tych kandydatów do Sejmu. Polmański, Pigoń, Michnik. Myśmy chodzili z ich plakatami. I nie patrzyliśmy na to, czy jesteśmy w K P N-ie. Chcieliśmy wolnej Polski. Leszek chciał bardzo wolnej Polski. Miał to szczęście, że jej doczekał, więc bardzo się cieszę, że dzisiaj otwieramy tą salę jego imieniem, że ten portret będę wi-, będzie wisiał, że będziemy mogli uczyć młode pokolenia o takich osobach jak on. Nie miał szczęścia do wymiaru sprawiedliwości, bo wiecie państwo, jaki jest wymiar sprawiedliwości. Więc dzisiaj jako taki testament Leszka Moczulskiego chciałbym powiedzieć, chciałbym zreformować ten wymiar tak, żeby wszystko działało w nim jak należy. I tacy ludzie właśnie jak Leszek Moczulski, ale także każdy Kowalski w Polsce był zadowolony z tego, jak funkcjonują sądy w Polsce i jaka jest prokuratura. Bardzo państwu dziękuję.